W miesiącu marcu nastąpiła zmiana na stanowisku dyrektora Miejskiego Domu Kultury w Lubaniu. Nowym zarządzającym lubańską placówką kulturalną został Marcin Bykowski, animator i menedżer kultury, dotychczasowy pedagog Lubańskiej Szkoły Muzycznej oraz Młodzieżowego Domu Kultury.
Od 1 marca mam wielką przyjemność pełnić funkcję dyrektora Miejskiego Domu Kultury w Lubaniu i ta przyjemność jest dla mnie podwójnie, podwójnie wielka, bo mam przyjemność zarządzać placówką, która kiedyś w dzieciństwie czy w czasach młodzieńczych kształtowała moją wrażliwość, wrażliwość artystyczną, wrażliwość kulturalną, a teraz mam zaszczyt stać na jej czele. Swoimi działaniami pragnę zachęcać mieszkańców naszego miasta, szczególnie młodzież, do jeszcze bardziej aktywnego uczestnictwa w życiu kulturalnym. Przede wszystkim pragnę to realizować przez współpracę z wszelkiego rodzaju instytucjami, stowarzyszeniami. Tak jak już wspominałem na łamach prasy, uważam, że zarządza się budynkiem, personelem, finansami, a kulturę się kreuje i najefektywniej kreuje się ją wspólnie. W najbliższym czasie oczywiście za główny cel postawiłem sobie jak najbardziej sprawne realizowanie planu pracy, który zastałem, czyli planu pracy pozostawionego przez mojego poprzednika, ale takim moim priorytetem będzie także już od pierwszych dni mojej pracy staranie się i pozyskiwanie środków pozabudżetowych, które mogłyby wesprzeć działalność Miejskiego Domu Kultury w Lubaniu.
W marcu Miejski Dom Kultury zaprasza na spektakle teatralne oraz wydarzenia kulturalne dla dzieci, młodzieży oraz dorosłych.
W najbliższych dniach i tygodniach bardzo intensywnie żyć będzie nasza scena teatralna. Od 20 do 22 marca gościć będziemy Narodowy Teatr Edukacji z Wrocławia ze spektaklami przeznaczonymi dla uczniów szkół Lubania i okolic, a w piątek 22 marca o godzinie 19 zapraszamy wszystkich mieszkańców Lubania i nie tylko, wszystkich miłośników teatru. Tamara Arciuch, Bartek Kasprzykowski oraz Bartosz Opania odpowiedzą na scenie widowiskowej Miejskiego Domu Kultury w Lubaniu na pytanie, co kryje się pod niemieckimi łóżkami. Pod niemieckimi łóżkami taki tytuł nosi przedstawienie w reżyserii Łukasza Wit-Michałowskiego. Przedstawienie oparte na książce Justyny Polańskiej. Bardzo serdecznie zapraszamy. Bilety do nabycia w sekretariacie MDK oraz na portalu www.teatralnebilety.pl. Piątek, 22 marca o godzinie 19. 27 marca o godzinie 10 również uczniów lubańskich szkół zapraszamy na koncert. Tym razem koncert z projektu profilaktyki Uzależnień. Projekt, który nosi nazwę Twórcy Niezależni. Bardzo ciekawa muzyczna propozycja, która niesie ze sobą nie tylko walory artystyczne, ale także profilaktyczne. I wrócę jeszcze o 2 dni, 2 dni się cofnę. 25 marca w naszym Miejskim Domu Kultury w Lubaniu, w naszej sali widowiskowej odbędzie się wielka impreza, Ogólnopolski Festiwal Teatralny, 10. Młodzieżowe Zatargi z Teatrem. Impreza organizowana przez Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Adama Mickiewicza w Lubaniu, który zaprosił nas do współpracy, ale szczegółowo już o tej imprezie główny organizator, dyrektor Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Adama Mickiewicza w Lubaniu, pani Marta Czarniecka.
Mam ogromną przyjemność i zaszczyt zaprosić Państwa na dwa duże przedsięwzięcia, które będą organizowane przez Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych imieniem Adama Mickiewicza w Lubaniu we współpracy i jako współorganizatorem będzie Miejski Dom Kultury w Lubaniu. Pierwsze przedsięwzięcie, na które serdecznie zapraszam, to 10. Ogólnopolskie Zatargi Teatralne, młodzieżowych form teatralnych, które odbędą się 25 marca już od wczesnych godzin porannych, od godziny 9 w Miejskim Domu Kultury będą się gromadzić wszystkie teatry, które przyjadą do nas z całej Polski i wtedy zaczną się już te potyczki teatralne, które na koniec dnia wyłonią zwycięzcę. Wśród osób zaproszonych, wśród jury będzie absolwent Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imieniem Adama Mickiewicza w Lubaniu, pan Kuliński, aktualnie dziekan Wydziału Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej, oddział we Wrocławiu. Wcześniejsze przedsięwzięcie, na które też serdecznie zapraszam, to trzecia regionalna Gala Talentów. Jest to Gala Talentów Młodzieży szkół podstawowych, gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych, czyli placówek oświatowych, które będą w tym roku gościć właśnie już w auli szkoły, naszej szkoły i będą zmagać się ze sobą w takich krótkich formach artystycznych, różnych formach artystycznych, poprzez wystąpienia muzyczne, poprzez wystąpienia artystyczne, gimnastyczne, teatralne czy inne formy prezentowane będą przez młodzież z rejonu jeleniogórskiego i będziemy wyłaniać wtedy takie osoby, które urzekną jury, które będzie składać się z dyrektorów i oczywiście przedstawicieli Kuratorium Oświaty we Wrocławiu. I to jury wyłoni następne osoby, które przejdą do etapu już takiego wyższego, czyli już etapu Dolnośląskiej Gali Talentów. Serdecznie zapraszam. 21 marca, godzina 11, Aula Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Adama Mickiewicza w Lubaniu.